Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o...
Sekrety obfitych zbiorów i przepisy na pyszne dania. Przekrój owoc na pół, rozłóż połowki na czystej kartce papieru przecięta strona do dołu, delikatnie dociśnij połowki kulek nożem, nasiona uwolnia się z owocu, rozłóż nasiona równomiernie na arkuszu, tak aby warstwa nasion była cieńszą. Pozostaw nasiona na chwilę do wyschnięcia. Wilgoć wsiaknie w liść po kilku godzinach. Daj nasionom czas na wyschnięcie, delikatnie zbierz wysuszone nasiona i wsyp je do papierowych torebek. Lub po prostu pozostaw je na tym samym liściu i zawiń liść jak torebkę apteczna. Nie zapomnij podpisać odmiany ziemniaka. Umieść paczkę w suchym miejscu, razem z innymi nasionami warzyw. Wiosna nasiona ziemniaków można wysiąc na sadzonki. Uprawa sadzonek z nasion ziemniaka. Niezależnie od tego, czy kupiłeś nasiona, czy zrobiłeś własne, technologia uprawy ziemniaków przez sadzonki jest taka sama. Wysiew nasiona wysiewa się pod koniec marca lub na początku kwietnia. Ponieważ system korzeniowy sadzonek ziemniaków jest słaby i niestabilny, gleba do uprawy musi być luźna i przewiewna. W tym celu do zakupionej ziemi warzywnej dodaje się wermikulit. Gleba z ogrodu warzywnego jest rozcieńczana torfem i próchnica. Ziemię wlewa się do małych pojemników, spryskuje woda z opryskiwacza, a powierzchnię ubija zwykła łyska stołowa. Nasiona ziemniaka S A bardzo małe, więc lepiej rozsypać je na małej kartce papieru złożonej na pół. A następnie ostrożnie z papieru rozsypać je na całej powierzchni ziemi. Ponownie spryskaj zasiane nasiona woda, przykryj pojemnik pokrywka i umieść go w ciepłym miejscu. W przyszłości pokrywę należy uchylić i przewietrzyć sadzonki, co należy robić kilka razy dziennie. Obserwuj, kiedy pojawia się pierwsze sadzonki. Uprawa sadzonek, gdy tylko nasiona wykiełkują, pokrywa jest zdejmowana z pojemnika, a pojemnik jest umieszczany w ciepłym miejscu w świetle. A około tydzień później, gdy nasiona trochę urosna, pierwszy zbiór przeprowadza się w oddzielnych pojemnikach. W tym przypadku należy pamiętać, że nie ma potrzeby natychmiastowego przesadzania sadzonek do dużych pojemników, ponieważ gleba, która nie jest opanowana przez korzenie, szybko kwaśnieje. Przygotuj pojemnik na sadzonki z dobrymi otworami drenażowymi. Używając małej łopatki, sadzonki S A bardzo ostrożnie przenoszone do nowego miejsca z mała grudka ziemi. Jeśli sadzonki nieco się rozciągnęły, zakopuje się je nieco głębiej w ziemi. Nigdy nie naciskaj łodygi, jest bardzo delikatna i łatwo ja zranić. Pielęgnacja sadzonek. Pielęgnacja sadzonek sprowadza się do równomiernego, dobrego oświetlenia, umiarkowanego podlewania i optymalnej temperatury wzrostu. Pielęgnacja ta powinna być kontynuowana przez cały początkowy okres.
Sadzonki ziemniaków S A bardzo podatne na chorobę czarnej nóżki. Dlatego podlewa się je w taki sposób, aby łodyga i sama roślina pozostały suche. Najlepiej jest podlewać sadzonki mała strzykawka bez igły, wylewając wodę na krawec komórki. Gdy sadzonka wyrośnie i stanie się silniejsza, należy ja przesadzić, przesadzić razem z grudka ziemi do większego pojemnika. Sadzenie w otwartym terenie, gdy temperatura powietrza staje się wystarczająco ciepła i stabilna, mniej więcej od połowy do końca maja. Sadzonki ziemniaków sadzi się w otwartym terenie. Pielęgnacja ziemniaków jest taka sama jak w przypadku zwykłych ziemniaków. Pielenie, grzedowanie, podlewanie. Ale jest taki moment, nie dopuszczając do zapłodnienia C H W A S T O W, odchwaszcza się je i pozostawia chwasty w międzyrzedziach. Następnie spełniają rolę ściółki, a gleba pod nimi będzie zawsze wilgotna, na ziemi nie będzie zaskorupienia, więc nie będzie potrzeby wielokrotnego spulchniania i żadne inne chwasty nie będą rosły. Drodzy czytelnicy, jak widać, uprawa ziemniaków z nasion przez sadzonki w domu wcale nie jest trudna, podobnie jak bulwy. Ale korzyść, aby zwiększyć plony, okazuje się niemała.